Hej, siemano, witam was, jestem Divioner, to jest Mount and Blade Warband i mod Nowa Ojczyzna. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować tę modyfikację, którą jak najbardziej polecam, pomimo iż grałem tam pięćdziesiąt dni, w sensie pięćdziesiąt dni w grze. O, siedemdziesiąt cztery jednak, no widzicie, no kurczę, to jest Warband, gdzie tutaj czas jest naprawdę krótki. Czas jest krótki. Dobra, tak więc y, ja już jestem tutaj na pewnym etapie już y, rozgrywki. Y, udało mi się nabyć potężne wojska, no potężne wojska, po prostu udało mi się rozkminić sytuację taką, że udało mi się zdobyć zamek wojskami średnio wyszkolonymi, no po, pomijając y, tych łuczników zamorskich, którzy y, są najlepszą tutaj swoją formacją, jeśli chodzi o y, level, po, y, level jednostki. Y, Tu miałem trochę tych legionistów, jeszcze elitarnych pięciu. To jest tak, mod jest oczywiście w pełni polski, zrobiony przez Polaka. Jest tu nawet taki akcent polski typowo. I tak, mamy tutaj takie rzeczy jak nowe, całkowicie nowe tutaj, pomijając te nowe bronie, ekwipunek, wszystko tutaj, modele, tekstury. To mam jeszcze nowe królestwo. Królestwo się nazywa Pol, Polmarskie, tak? Tak, Polmarskie, Królestwo Polmarskie, no tutaj są typowo tacy polscy y, lordowie, nawet mamy słowiańskie jednostki, tutaj wam zademonstruję jedną z nich, y, jaką jest y, polski, nie, polski rycerz to jest y, polski rycerz, o, jest polski rycerz, polski rycerz jest jednym z tych y, y, tutaj leveli tych najemników, a mamy słowiański jeździec, słowiański zbrojny, tam dalej nie wiem co jest. Y, To kat niewolników to, to są, to, to są najemni jeźdźcy, ale tacy właśnie najemni polscy, najemnicy polscy jakby. Zamorski zaczepnik, tutaj zamorski przyboczny, później tego przybocznego, e, mm, przybocznego, o, tu jest zamorski przyboczny, ale to jest ten piechociarz. O, bandytka, łowczyni, łowczyni. O, zamorski giermek mamy później na, z tego tamtego na giermka, później y, z tego giermka na rycerza. Rycerz to już jest taka formacja bardziej, o, widzicie, kokśniejsza, chociaż to są tylko i wyłącznie pozory. Zdobywcy muru to ja sobie ich jakoś jakiś czas temu y, nająłem. Łowcy niewolników to jest tutaj u mnie podstawa, jeśli chodzi o zarobek, y, expa. Pocałunek śmierci to też taka jednostka taka z dupy, tak samo jak Elitarny Legion. Tak samo miałem typowo legionistów, Yy, którzy teraz po prostu są z dupy. Po prostu autor sobie tak to fajnie po, pokombinował, że pododawał różne rzeczy. Yy, No tak, właśnie. Jeszcze tutaj miałem takich e, koksów słowiański miecznik. Widzicie? Typowo taki słowiański, ale możecie poznać, że niektóre modele, niektóre tekstury, e, bronie czasami nawet są zapożyczone z innych modyfikacji. Tutaj e, zaobserwowałem, że nawet sporo jest tutaj e, u, sporo jest tutaj broni podobnych z modyfikacji Prophecy of Pendor, którą też polecam, tylko to jest modyfikacja dość trudna. Chociaż tutaj też jest trudno na początku. O, widzicie, królestwo y, tych Sułtana Sarnacki, Saranicyki. Kurczę, nigdy nie musiałem tych nazw czytać. I teraz mam właśnie problem. I tam ten Rok Hordów, czy jak to się wy wymawia w ogóle, Rok, Rok Hordów. Czy...
Wiadomość od twojego konstabla.
O, i widzicie, i wrzuciłem do skarbca dziesięć tysięcy denarów i kazałem konstablowi, żeby mi szkolił wojska w dziedzinie e, miecz i tarcza, w sensie piechotę e, walczącą w zwarciu i właśnie szkoli mi takie jednostki. Tak więc e, najlepsze, najlepiej na początku, bo dostajemy na początku, w zależności od tego, jak sobie e, ustawimy opcję, e, wszystko jest po polsku, tak więc bez problemu będziecie mogli sobie e, ustawić tak, żebyście byli szlachcicem, templariuszem, czy kim tam chcecie. E, najlepiej oczywiście szlachcicem, bo mamy wtedy e, swój herb, swoją flagę i takie tam. Ups, sorka. I tak. I polecam. Mamy na początku tak tysiąc pięćset złotych, dwóch e, obrońców, najemników takich, co tam wam wcześniej pokazywałem. I tak, ja sobie kupiłem pierwszych co to jednostki takie jak zamorski długi łuk dziesięciu za dwa tysiące tutaj. No tam za tysiąc pięćset kupicie ich tam, nie wiem, z sześciu. Yy, w początku ja to was zatrudniam, bo będziemy zamek. O, widzicie jaki piruet zrobiłem? Ho, ho! Tak, poza tym, że to są nowe takie sposoby uderzenia walką, yy, walka bronią. Możemy różne, o tutaj kurczę. O, widzicie, to jest atak taki, atak i obrona, nie? Mamy oba klawisze naciśnięte i czyli tak, bronimy się tarczą i już jesteśmy gotowi wy wykonać atak. A, fajnie to wygląda. No i o, widzicie, polski rycerz. Zatrudnimy sobie oczywiście polskich rycerzy. Tutaj modyfikacja jest taka, tak, pośrednik e, okupantów. Jest on bardzo potrzebny, jeżeli chcemy sprzedawać ten e, e, jeńców wojennych, ale także możemy sprzedać ich u karczmarza. E, robimy tak. E, e, może chcesz kupić trochę niewolników, przydadzą ci się do pracy w tawernie. I bierzesz tak i musicie im zapłacić sto denarów, jemu sto denarów za ich wyżywienie. Oni tam mu pomogą. Pomogą mu tam i później on ich sobie odsprzeda. Po takiej samej cenie co u pośredni-, pośrednika okupantów, yy, okupów, pośrednika okupów, tylko z tym, yy, w tym wypadku nie mamy żadnych na razie.
Więc sobie po prostu stąd wyjdziemy. A, i możemy tak, także u niego... O kurczę, wrzuciłem. O, shit, to też wrzuciłem. Możemy tak, także u niego kupić sobie, kupić, sprzedać towar, bo zazwyczaj yy, właśnie <laughs> jego towar to jest taki, że ma kurczaki i ryby i tu możemy mu sprzedać, pomimo że nie ma pieniędzy wcale. Właściwie to jest chyba najlepsze, że możemy mu sprzedać, pomimo tego, że on nie ma forsy. O shit! A to jakiś wtedy miałem bug, albo po prostu był mi krewny dwa tysiące. I wtedy mogłem go sprzedać, tak. Chyba tak było. Yy, dobra, tak więc yy, mamy tutaj takie nowe opcje w mieście. Możemy zwerbować pobocznych, yy, przybocznych, czyli to są takie wojska yy, z danego regionu, które yy, są jako chyba już wyszkolone na fulla i, i w ogóle. I tak, jeżeli miasto jest przy porcie, możemy iść do portu i nająć sobie korsarzy. Korsarzy nie są drodzy, a najmujemy ich w dużych ilościach. Na przykład za pięćdziesięciu korsarzy możemy, e, musimy zapłacić tysiąc pięćset denarów, co nie jest bardzo e, jakąś tam wielką kwotą. Jeśli chodzi o początki gry, możemy... E, o, widzicie, nawet handlarz niewolników jest w tym. Możemy śmiało ich kupić. E, ja to sobie zrobiłem tak... E, bo to jest taki, wiecie, jak pierwszy zamek zdobędziecie w Warbandzie, to zazwyczaj zrzuca się cała kampania, jeżeli nie ma tam odpowiedniej ilości wojsk. Ja sobie kupiłem od razu stu korsarzy i wsadziłem zamek i wtedy y, ilość ich sama odstraszała y, potencjalnych tych napastników. Tak więc widzicie, że to jest z jajem zrobiony ten mod, y, a najlepsze są odgłosy podczas walki. Zaraz postaram się wam zaprezentować. Możemy kupić od, od jednego do pięćdziesięciu, mamy tak jeden, dziesięć, pięćdziesiąt. No oczywiście możemy sobie dziabnąć pięćdziesiąt, ale nie potrzebujemy. Odchodzimy z dupów, widzicie, z dupów. Zamek ten jest wagemirski. O, widzicie, sieje nawet spustoszenie w mojej wsi. Czyli możemy, o, teraz sobie po prostu po, po spróbujemy zademonstrować, yy, spróbuję zademonstrować wam tę yy, walkę. I tu niezbyt mam yy, mistrzowskie wojska. O, tutaj widzę, e, szlachcic Bolek leci na odsiecz z dupów. E, patroluje sobie po prostu teren. Ha. Tak plotem trzy po trzy. E, to jest słowiański piechur. O, polmarski rycerz. O kurde, gdzie ja ich nająłem? O, możemy sobie z nimi pojedynek zrobić. Polmarski rycerz, sprawdźmy. No jest trochę przykokszony. Jest trochę przykokszony. Okej, dobra, lecimy do góry. Tego chama, co nam tutaj wioskę plądrował, ale już chyba spierniczył. W popłochach. O, jak ucieka.
Czemu mi nie chce zaatakować? O dobra, no to tego zaatakujemy sobie. Powiem, że biega tu masa korsarzy, tylko na... O shit, dziurawe kieszeni mi pieniądze lecą. Z YouTube'a hajs. Dobra, możemy tak, poprowadzić swoje działy, yy, wyruszyć w pole. O kurczę, coś mało tych tutaj jest. Jest także opcja, była taka, że opcja, że mógł sobie zaplanować, można było sobie zaplanować bitwę, ale widzę, że specjalnie teraz yy, jest dostępna to chyba w zależności od naszego poziomu yy, taktyki chyba. Okej, mamy bitwę, troszeczkę mi się wcięło. A, już zatry... O, o, że za, zatrybiło. Tak więc moja sta y, tradycyjna strategia to jest łuczników naprzód. Chociaż przypuszczam, że nie, nie będą naginać, to jest Lord, troszeczkę myśli taktycznie, żeby nie było, pokażę wam standardowe ustawienia, normalnie, normalnie, normalnie. Y, na początku jest to dość trudne, tylko że udało mi się taką fajną zbroję znaleźć w, w twierdzy niewolników, w twierdzy łowców niewolników. Tam w skrzyneczce, w karczmie takiej, która nazywa się Od dziś nie piję, więc y, też widzicie, że nawet śmie śmiechowo jest, że tak po prostu wyrażę się niezbyt, niezbyt, powiedzmy, na poziomie. To jest tekst używany przez gimnazjalistów, więc śmiechowo. Okej, tutaj widzę, kurczę, gościu ma konia, ma drugi też i e, chciałem ich e, chyba zakwalifikować do kategorii jeźdźcy, czy tam kawaleria, kawaleria a e, mają już ustawione standardowo piechotę. Okej. Mało tego, mamy tutaj sobie różne opcje formacji, co możemy zaobserwować w różnych y, nowszych modyfikacjach, czyli F cztery szereg, czyli po prostu stoją sobie w szeregu. Dodatkowy rozkaz za mną. Stoją w szeregu, ale zrobili ścianę tarcz. Ściany tarcz, tarcze, ścian, ściany tarcz. No, dobrze powiedziałem. Yy, o, jest ściana z tarcz. Widzicie? Formują ścianę z, z tarcz, czyli po prostu tarczownicy ustawiają się na przodzie, ściśniają szeregi i idą. Z tyłu idzie, y, idzie piechota, która nie posiada tarcz, z przodu idą tarczownicy, więc y, wydaje mi się, jest to bardzo dobrze. O kurczę. Y, dobra, kawaleria, ka kat niewolników. A, łucznicy strzelać, a my szarża, dziab, oto śmieć jeden. Mamy broń obuchową. Broń obuchową, ponieważ ja tu się wybrałem na... O, fuck, i mi z... zgichł. Bo ja tu się wybrałem po prostu na wybory, o, w, łowy. Są różne teksty z gier, z różnych gier, z Twierdzy Krzyżowych nawet. O, fuck.
Z filmów. O, miejcie nas, nie, niebiosa miejcie nas w opiece. Albo jest, Boże, Boże, czemuś mnie opuścił. Normalnie pompa. Fuck. Zgichłem. Nie mam szans z nim, bo tu ja mam słabsze te wojska. Chyba że mi się ci polscy rycerze tam włączą. O, już widzę najemny. Za, zamorski łucznik padł. O kurczę, po, padają. Po, po widzę te polscy rycerze idą. Niewykluczone, że z tej serii po prostu nagram jakąś... Jakiegoś short playa. O, playa to nie, bo tu Warband się nie kończy. O, i posłuchamy, może coś padnie i... Kurczę, powiedz coś. O, nic nie mówią, kurczę, no skupiłem się. Słuchać się chciałem. Niebiosa, miejcie nas w opiece. A... Dobra. O, żeż w mordę. Dobra. Będę musiał kończyć. No dobra, tak więc sami sobie będziecie mogli za, e, no, ten mod obczaić. Mm, jak plądrowałem wioskę, to było... E, zaiste, panie, jesteś... E, no, czekajcie, jak to było w Krzyżowiec? Jesteś naj... E, okrutniejszym lordem w całym królestwie, coś takiego. Dobra, tak więc z mojej strony to by było na tyle może. E, jak coś to będzie jakiś short play i coś więcej pokażę. Bo przypuszczam, że do miasta nie wyjdziemy. O, widzicie, musimy uciec, a już tam słyszę, mama idzie i zaraz będzie coś tutaj powie i będzie kupa. Ach! O, było. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Dobra, kupa. Tak więc z mojej strony to by było na tyle i trzymajcie się do następnych być może odcinków. Strzała.